Witam serdecznie. Nazywam się Adam i jestem dobrym malarzem w Twoim domu. Ym, nagram ym, takie zwane shorty, które będą ym, pokazywały, można powiedzieć, krok po kroku etapy, które musisz podjąć, żeby ym, zmiana, która zachodzi w Tobie, czy chęć tej zmiany, ym, mogła się zrealizować w jak najprostszy sposób i najlepszy sposób. A te etapy tak naprawdę są związane mm, nierozerwalnie z całym tym procesem od pomysłu właśnie do mm, pięknych ścian i zmiany takiej jakościowej w życiu, bo kolor y, wprowadza w nas w zupełnie inny świat i ma znaczenie. Y, to wiedzą kobiety. Kobiety to kolor, ciągła zmiana. I prawdopodobnie jeśli tego słuchasz i chcesz tej zmiany, jesteś na dziewięćdziesiąt dziewięć procent kobietą, więc witam serdecznie w moim mm, takim poradniku, jak zmienić wokół siebie. I może to być drobna zmiana, a konsekwencje tej zmiany mogą być naprawdę urocze. Zapraszam.